Chodź na spacer. Książka Elizy Żywickiej, w której autorka opowiada piękną historię rodzącego się uczucia. Zapraszam do jej lektury. To bardzo dobrze spędzony czas z dwójką sympatycznych bohaterów, którzy stanęli na swojej drodze zapewne w jakimś konkretnym celu, aby dać sobie lekcję. Książka pisana lekkim językiem zachęca do tego, aby spędzić z nią kilka wieczorów. Są momenty, w których mimowolnie czytelnik się uśmiecha oraz takie, kiedy się irytuje. Ożywają też własne wspomnienia czasów, gdy pięknie budziło się w nas do życia uczucie. Wielkim walorem tej książki jest to, że towarzyszą jej prawdziwe przeżycia kobiety, która zechciała się otworzyć i podzielić swoją historią. Jej odwaga powinna zostać doceniona. Książka jest bardzo autentyczna. Wielu czytelników odnajdzie w niej odrobinę swojej historii. Może się też tak zdarzyć, że ktoś czytając ją dostrzeże w swoim związku podobny problem i będzie mógł dzięki temu u siebie coś zmienić czy naprawić. Myślę, że jesienią w każdym domu powinna pojawić się książka Elizy Żywickiej Chodź na spacer. Bądź na bieżąco, tym bardziej, że autorka zapowiada kolejne książki z tej serii.